Siema wszystkim, ja jestem JPM, a to jest mój Diss Challenge The Best. Nikt mnie nie nominował i co z tego, to nie jest przecież nic złego. Dziś sobie urządzam grilla. Na ruszt wrzucam Matiego i Damixa, idę na kukułkę, widzę już Matiego, ale to i tak nic złego. Mati widzi widza, nie oddał mi kasy, za to pójdzie do więzienia, do pacy i widzi tam Damixa, kozami się bawi, Mati się dołącza, się nie wini za nic. Idzie już policja, oni się całują i nie widzi, jak stymulują. Chcą się już wydostać, to nie na bazie, macie 48 godzin. Odpowiadajcie. Okej, to nie jest na poważnie. To dla beki. Nominuję Mati 6953 i Damixa. Macie 48 godzin. Musicie zrobić to samo, czyli wybrać dwóch youtuberów i ich zdisować. I mnie też oczywiście. Mają 48 godzin, żeby na to odpowiedzieć. Elo.